W czasie porodu nie mówiono mi, co ze mną się dzieje i dostawałam sprzeczne informacje. Lekarze mówili pod nosem jedno, a głośno mówili to, co uważali, że będzie zgodne z tym, co mówił im ordynator. Cały czas słyszałam, że skoro ordynator mówi tak, a ja bym zrobił inaczej, to róbmy tak, jak każe ordynator. Kiedy prosiłam o ustosunkowanie się do tego, że słyszę różne opinie od różnych osób w tym samym zakresie, nazwano mnie wariatką. Nie informowano mnie o tym, co się dzieje. Wprost zatajano przede mną pewne informacje, żeby wymusić moją zgodę. Później mówiono mi, że zgodziłam się na coś, na co się nie zgodziłam, bo przecież nie znałam pełnej procedury tego, co chcą mi zrobić. Postanowiłam odłączyć się od oksytocyny, do której mnie podłączono, i w samej koszuli wyjść ze szpitala, żądając przy tym wypisu na własne żądanie i nie słuchając tego, że po raz kolejny jestem szantażowana tym, że jeżeli się wypiszę na własne żądanie, to prawdopodobnie zginie moje dziecko.
Wejdź na fundacjamatecznik.pl i zobacz, co zmienia jedna skarga.